Witajcie, z tej strony Niedźwiedź. Dzisiaj dosyć nietypowo. Idę sobie na ryby. Mam parę godzin wolnego, to postanowiłem sobie pójść nad jezioro, troszkę pospinningować, poszukać drapieżnika. Mam nadzieję, że też się spodoba Wam taki filmik. Nie będzie, mam nadzieję, nudny. Jakiejś tam teorii nie będę mu opowiadał, tylko pokażę, jak fajnie jeziorko wygląda i można sobie pochodzić. Już troszkę tutaj łowię, na razie bez żadnych efektów. Poziom wody jest bardzo niski. Od tego poziomu, co ja pamiętam 20 lat temu, to 2 metry tutaj co najmniej opadła woda. Zrobiła się strasznie płytka zatoka. Wszędzie to widzę zielsko na dnie. Ale nawet ryby nie widzę, żeby jakieś puknięcie było, czy coś do przynęty wychodziło. Nic. Zero. No, pierwszy okonek się złapał. Malutki, ale zawsze pierwszy. Dobra. Drugi okonek. Też malutki, ale zawsze okonek. No, wygląda na to, że kolejny okonek, ale się spiął. Dobra. Następny okonek. Teraz trochę większy.
Najmniejszy okoń. Ach, na sam koniec. Ja już kończę wędkowanie, zmykam. Trzeba niedługo odebrać dzieci z przedszkola. Trzymaj to się.